Siemanko, zapraszam na kolejny odcinek serii Wykrywacza Metali. Także zobaczymy, co dalej mamy na odcinku. Także mamy wykrywacz metali, saperka, GoPro, no i tam mamy wody i coś do wycierania rąk. Także jedziemy. Dobra, to co, zaczynamy, drodzy widzowie. Także odpalamy. Tu jest chyba wszystko ok. Tu i jedziemy. <clears throat> Powiem wam, drodzy widzowie, że jak będę tak podkaszleć, to pamiętajcie, że to jest tylko, że mam no alergię <laughs> na pyłki.
Na pewno masz go włączonego, ten wykrywacz.
No włączony jest.
Czekaj, zobaczymy. Dobra.
No włączony jest, bo nie piszczy nic. <clears throat> Jak na razie. Także mamy dużo fajnie miejsce do nagrywania. Nawet na 3 odcinki. Czy ileś tam. Kurde, nic nie pisz.
Ty przy krzakach sprawdzaj, przy tych drzewach.
No właśnie idę. Dajcie mi, kurde, coś do piszczenia. No nic. Zobaczymy. Ała. Także, drodzy widzowie, jak zacznie piszczeć, to wrócimy do gry. <laughs> Także stop na razie. Dobra, mamy, drodzy widzowie, mamy.
Czekaj, strzelę.
Spokojnie.
Dobra, jest tak.
Dobra, mamy. Trzeba jeszcze polecieć po ten...
Asystent nie musi.
<laughs>
Asystent poleciał.
No, coś tam jest. Bo tam mam ten, wiesz co.
Pinpointer wyciągnij.
No, ale pinpointer tam mam.
Aha, dobra, to już nie.
No niestety, mogłem wziąć. No i właśnie, jeszcze drodzy widzowie, właśnie zapomniałem, że w plecaku, że szybki pinpointer mamy i... Dobra, zobaczymy, co tam mamy. Jest? <clears throat> Dobra, zobaczymy jeszcze. No jest coś. Coś jest. Oj, chyba coś mam. Czaisz? Coś.
Pokaż do kamerki. O.
I...
Woda mogę jeszcze przynieść.
Dobra, ale... No, mamy coś, mamy. Mamy to. Mamy to. Dobra. Będzie... Czekaj, bo będzie na miniaturkę może.
No to zdjęcie zrobię, czekaj. Włączę tryb zdjęcia, no.
Dobra.
Tak jest. Okej?
Ale jeszcze tej strony miał być.
Okay.
Mam nadzieję, że... Dobra, dobra, jakby co to... Dobra, jeszcze sprawdzimy, czy... Wiecie co, to ja włożę sobie do kapsy. Tak, tutaj będzie to. To będzie tu. Nie wiemy, co to jest. Mam nadzieję, że możecie mi podpowiedzieć, co to jest. Ale mamy wodę, także jeszcze zobaczymy.
Nawet dziś to zobaczycie.
No.
Dobra. Raczej wszystko.
Nie, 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 trzeba wszystko jeszcze posprawdzać.
No mówię, wszyściutko. Pinpointer.
No, pinpointer.
Dobra, już zaczynam kopać.
Także co? Musimy zakopać to wszystko teraz, żeby było ładnie, żeby, no właśnie, bo po znajomości, także, tak żeby,
Właściciel miałby zły. Dobra, już. No. Dobra.
no dobra. Znajomy chyba nic nie będzie do nas mówił.
Na szczęście.
Na szczęście, że nie. Także jedziemy dalej.
Mocne. Jeszcze raz. Mocny fest.
O.
Dawaj tutaj już.
Dobra, to jeszcze kopiemy tu.
Ja sobie już ci wyciągnę ten teraz.
O. O, twarde. Aha, dobra.
Nie ma.
Czekaj, czekaj.
No, przesuń go.
Bo to już przeszkadza.
O, o! Nie, dobra, to jest korzeń.
Czekaj, czekaj, daj, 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 daj.
Masz?
Zobaczymy.
To jest korzeń.
Jeszcze?
Wow. Ziemię tą sprawdzałeś jak coś.
Myślałem, że jest wyłączone.
Nie, nie, nie. Już włączył.
Dobra, jeszcze raz. Ała, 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 ała.
Jest, jeszcze.
To... No ale to już głośno, już głośno.
No.
Także jeszcze trzeba to...
O! Proszę.
Drut.
Drut.
Także, no drut.
Czekaj, zdjęcie cyknę. No, zmienię na tryb.
Dobra, drut.
Dobra, jest.
Także, no drut na pewno nie będzie w sumie, no bo to jest jakby syf, także nie będzie <laughs> potrzebny.
Po co?
Ale jeszcze coś, jakby coś, to sprawdzimy jeszcze.
Już zakopię. To leć dalej, ja idę zakopywać.
Ja.
Dobra.
Jeszcze musimy sprawdzić, czy wszystko. Czekaj, musimy sprawdzić już.
Dobra.
Na pewno wszystko.
Ja. Takie małe dupnięcie to nie. Nie, dobra.
Nie, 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 nie. Tu nic nie ma. Nie, dobra. Dobra.
To idź już leć dalej. Ja sobie zatrzymam.
Dobra, ja już lecę dalej.
Kolejne?
Tak, kolejne.
Czekaj, no kamera. Masz.
Ała, ała, ała. No tu trochę jest twarde. No ale damy radę. No tam chyba coś jest. Coś było.
Tu nie ma. O, kop, kop. Oj, <laughs>
Ała. Czekajcie, bo teraz może.
Nie. Dalej nie ma.
Zobaczysz, ile jest.
Zero kresek.
Tak?
Tak, zero kresek jest.
Poszło. Dobra, przepraszam, że tak przerwało, ale bateria się <laughs> przerwała się bateria.
Kop dalej.
Także kopiemy dalej. Kurde, dużo tego.
No. Ba.
Kurde, ktoś jest.
Dobra.
Dalej? Niemożliwe.
Cześć. Chwila przerwy już zróbmy od nagrywania.
Siema. Dobra, chwila przerwy. Poszło. Dobra, jeszcze raz przepraszam, że przerwałem. Dobra.
To jest tak z tym wykrywaczem.
No, wykrywacz. No.
Bardziej musisz tutaj.
A no, faktycznie, a po co ja tu? Ach, dobra.
Teraz tak możesz od dołu w sumie podbić to.
No w sumie racja. <clears throat>
Nie ma tak źle. Czekaj, ten pointer.
Ała. Trochę zrobimy do dziury jak...
O! A nie, łopata jednak.
O! No, ty nie coś.
Masz?
Nie ma nic dalej chyba.
To jest? Kurde.
Boko. Może coś starożytnego być.
No, oby.
W ogóle powiedz historię tego miejsca.
Raczej ty powiedz, bo ja nie wiem.
No, tu kiedyś przychodził taki jeden z królów Polski przez ta ulica, no i może coś akurat się znajdzie, no.
No, może coś tu.
O kurde, bateria w kamerce zaraz mojej padnie.
Aha. No to trudno.
Poczekaj, na razie wyłączę teraz, póki jak coś znajdziemy.
No.
Teraz spróbuj tą część bardziej.
No to jeszcze. No to jeszcze.
Do bedrocka się kopiemy.
Kurde. Niedobrze się robi.
<laughs>
Raczej.
Znaczy fajnie, bo może akurat coś się znajdzie.
No. Tylko tak tyle, że aż normalnie masakra. Czekaj, czekaj, czekaj. Daj.
No sprawdź tam.
Niemożliwe, że...
Czekaj. Przesuń się, to jeszcze sprawdzę tym. Czekaj.
Daj trochę niżej.
Wiem. Tutaj. No.
Dobra, dajcie mi coś. O, a nie. Bo czekaj, daj. Sprawdzę tak już. Dalej? Niemożliwe.
No.
O, jednak. No, miałem. I poszło.
No. Jeszcze. To czekaj, podkop troszkę. Podkop. Podkop, podkop.
O!
Znikło. Dawaj. Tu było.
No, miałem chyba.
To jest.
Ja.
To jest.
Mamy!
Jakieś tyle rzeczy na taki mały.
No.
To potwierdza, że ten wykrywacz jest dobry.
No, także dobra, mamy to. Ale jeszcze...
Tego nawet zdjęcia nie cykamy.
Nie, nie. Tak tu wszystko? To aż tak się...
Tak się zachowaliśmy. Czekaj.
Ale sprawdź jeszcze, czy może jeszcze będzie.
No.
Czekaj, czekaj, bo to się teraz wariuje.
Nie, to wszystko.
Nie ma? <coughs>
To wszystko. To wszystko.
Nie.
Tyle kopania. No tak.
No. Niestety tak to jest. Drodzy widzowie. Tak to jest w życiu. O kurde, a ja już mam tu szkoły. Teraz to trzeba tak, żeby nie...
Dobra, to leć już dalej.
<coughs> Dobra, to ja lecę dalej. No. Nie, nie, nie. To nie. Czekajcie, czy jest wszystko ok? Ok.
Jak na razie nic nie ma. Ale na spokojnie. Czekaj, bo tu dziura, to może coś tu będzie. Albo
Albo jakiś kapsel. Czekaj, daj pinpointer.
normalnie.
Dobra, takie małe to nie jest.
Nie, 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 bo to tylko... Wiecie co? To nie, to lepiej zostawiamy tak jak jest. <coughs>
Ja sobie ławkę zrobiłem. Oj Boże.
Dobra, to jedziemy teraz tam. Może coś znajdziemy. Mhm.
Masz coś?
Czekaj, muszę sprawdzić. Dobra, bo myślałem, że się już bateria psuje się. Czy to jakoś dziwnie piszczy. <coughs> Ale myślałem, że ja nie wyłączyłem.
No.
A co słyszałem, że piszczenie. Jak na razie cisza,
Czyli
także się widzimy, jak będzie piszczało. <laughs> A tu zaraz.
Jest tak jak ostatnio.
Jednak idziemy tu. Bo może coś tu zapiszczy.
Ja sobie idę zbierać poziomki. Też.
<laughs> Jakby coś będzie, to ci ten. <coughs> Co? O.
Proszę, poziomka, poczęstuj się.
Dobra. Mamy na nagrywaniu.
I co sądzisz o poziomkach?
Dobre. Ale to będzie w odcinku. <laughs>
Dziadek chyba ma jeszcze więcej.
Dobra, nie będziemy zbierać.
To robimy ten pasek i już kończymy.
No to kończymy tu i pojedziemy tam aż do plecaka i koniec.
No.
<clears throat> Jak nic nie będzie.
Coś słabo coś teraz. Pasta się skończyła. Dobra. Idziemy.
Nagroda za nic nie znalezienie prawie. Proszę.
Także smacznego dla mnie. No. Ale słodkie. Niam, niam.
No fajne właśnie.
No. Jedyna nagroda. <laughs> O, ty patrz. <coughs> No, w dziurze może coś będzie. W dziurze coś będzie. <laughs> Od kreta. Ty. <sighs> O, to chyba to wszystko. No. <clears throat>
Co, chyba kończymy.
No, powiem wam, drodzy widzowie, że już pomału końcówka. Także szukamy plecaka i koniec na dzisiaj.
O, już jest.
No. Ma jeszcze szansę.
Dobra, koniec.
Dobra, drodzy widzowie.
Czekaj, jeszcze na kamerce może outro zrobimy. Na tym pożegnanie zrobimy przecież.
No, dobra.
No.
To co? Ja już myślałem.
No odłóż ta kamerka już i...
Dobra. Ej, czekaj.
Nie, dobra, zostaw.
Dobra. Włączamy. I tak. Dobra, drodzy widzowie, dziękuję za obejrzenie odcinka. Zostawcie suba, łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Wykrywacza Metali. A może coś jeszcze, coś grubszego będzie. No nie wiem, zobaczymy. Także co, nara!